Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w najnowszym filmiku. Dzisiaj do mnie przyszła paczuszka. Dzisiaj mamy poniedziałek, 9 listopada. Przyszła do mnie dzisiaj rano paczuszka, taka oto. Wygrana to jest na kanale Ewa O. Serdecznie zapraszam Was do Ewy. Bardzo fajna dziewczyna, fajne vlogi kręci, także wpadajcie także do Ewy. Gdzieś miałam nożyczki, szukam. O, są, dobra. Ja jeszcze tej paczki nie otwierałam. Chciałam to zrobić razem z Wami. A mogłam sobie nóż wziąć, a nie nożyczki. O kurczę, żebym coś nie zepsuła. Poklejony, powiem Wam, niesamowicie. O, jest, dobra. Słuchajcie, już widzę jaką fajną kartkę. Jak to miło dostać paczuchę. W ogóle to powiem Wam, że u mnie na kanale też niedługo będzie rozdanie. Ale to jeszcze chwila, zaraz Wam może powiem więcej. A teraz <laughs> niesamowite. A, to przetargałam, słuchajcie, no mogłam wziąć nóż, taka jestem. Dostałam taką kartkę, zobaczcie. Ciekawe, który chłopak malował. A, jest, rysunek od Jasia, no właśnie. Dziękujemy za udział w konkursie, gratulujemy wygranej. Rysunek od Jasia, pozdrawiamy, Ewa, Jaś i Franek. No fajnie, bardzo mi miło. Tylko co tu jest? Czy tu jest jakieś... Kurczę, ja nie wiem, co tu jest na tym. Nie ma 13:30. Nie ma żadnego opisu. To chyba jakiś samochód jest. Kurczę, nie, czy to dom jest? Nie wiem. Nie wiem, nie umiem interpretować. Dajcie znać, kochani, co tu żeście tutaj namalowali. Dziękuję bardzo, bardzo mi miło. Nie dostałam nigdy takiej przesyłeczki. I teraz oczywiście produkty. Tak Wam pokażę. Są to produkty kosmetyczne w głównej mierze. Ja troszeczkę oglądałam sobie tam u Ewy właśnie, co ona tam do tej paczuchy wkładała. I coś mi się wydaje, że tam któraś rzecz tak po prostu nie do mojej cery, więc na pewno to po prostu przekażę dalej komuś, ewentualnie właśnie mówię, zrobię rozdanie u siebie na kanale i wtedy trafi do Was. Może wtedy któreś z Was tam przypasuje. Jak nie, to przekażecie dalej. Więc tak, zobaczymy, co tutaj mamy. I mamy pierwszą rzecz, Bielenda.
Bielenda Vegan Muesli Serum Day Night. I co tutaj jest? Stosowanie codziennie rano. Aha, tu jest owies, pszenica, mleczko ryżowe, matujące, cera mieszana, tłusta i wrażliwa. Tak Wam pokażę, bo tam Wam pokazałam po angielsku tą etykietkę. Mam nadzieję, że chwyta ten aparat, kurczę, bo zawsze to mnie wyostrza, a nie chyba teraz widać. Dobra, czyli taka pierwsza rzecz. Oczywiście jest, wiecie, <laughs> folijka musi być, znaczy ta folia bąbelkowa musi być jako zabezpieczenie. O, tutaj mamy taką karteczkę. I tutaj zdaje się, z tego co pamiętam, tak, zniżka 25% na zakupy. Nie wiem, czy tutaj jest jakiś... To jest sklep Banana Beauty. Powiem Wam, że nigdy nie miałam nic z tego sklepu, także nawet sobie chętnie wejdę na stronę i zobaczę. A nie ma tutaj nic, nie ma żadnego terminu, także zobaczymy, co oni tam mają w ofercie. Następnie tutaj znalazłam, o, to na pewno fajne dla mnie, peeling enzymatyczny do twarzy. Papaya Tropical. Chciałam zobaczyć, jaka to jest firma. Marion. O, Marion, papaya. Peeling enzymatyczny taki, na pewno wykorzystam. O, ile tego jeszcze tutaj jest? Z Bielendy. To jest maseczka smoothie do twarzy, nawilżająca, rozświetlająca, do cery odwodnionej, pozbawionej blasku. O, to będzie fajne. Tutaj mamy następnie Bielendę. Wegańska maseczka z zieloną glinką, cera mieszana i tłusta. Wegańska maseczka z glinką różową, cera sucha i odwodniona. O, i znowu dla cery odwodnionej. Zobaczcie, ile tych maseczek jest z Bielendy. Także to na pewno się z kimś będę dzielić, bo tutaj są aż trzy, zobaczcie. Trzy te i dwie takie jeszcze, więc na pewno któraś tutaj pójdzie na rozdanie, na pewno też dla Was. No bo nie sądzę, żeby... Mam, powiem Wam, dużo tych maseczek. Ja w ogóle zapominam ich używać, muszę się wziąć, wiecie co, za po prostu używanie tego wszystkiego, bo u mnie leży i ja zapominam używać tych maseczek, więc muszę się wziąć. Wieczorami będę chyba nakładać sobie właśnie maseczki. I tutaj mamy następnie też z Bielendy.
O, tutaj w tą stronę. I to jest krem booster z bioaktywną wodą cytrusową, sok z pomarańczy, kwas hialuronowy, to jest nawilżający, cera normalna, sucha i wrażliwa. Tutaj mamy jeszcze, o fajnie, bo to jest Eveline Cosmetics. Eveline, dobra. I tu jest scrub, czyli aktywny, wegański, nie, przepraszam, nie wegański, tylko aromatyczny wegański peeling do ciała z cukrem trzcinowym i aktywnym węglem. Bardzo fajny, takiego jeszcze nie miałam. Następnie tutaj mamy zapakowane też w tą folijkę. Ojej, jeju, co to mamy? Zobaczcie, no naprawdę piękna ta paczka jest. Tutaj jest co? Z Bourjois. Tak wygląda środek. Co to w ogóle jest? To jest puder brązujący i iluminator, czyli puder i rozświetlacz. Tak. Bronzing powder with glints of sunshine i highlighter, tak. O, to ciekawe, takiego też nie miałam produktu, wypróbuję. Co tu mamy dalej? Tu mamy jakieś pilniczki. Zestaw dużych pilniczków do paznokci. Takie na pewno się przydadzą. Ja sobie robię hybrydy, więc na pewno tam do, wiecie, usuwania hybrydy się przydadzą. O, tu ile jeszcze tu jest maseczek, zobaczcie. Też z tej firmy Marion. Ja to powiem Wam, z tej firmy nigdy nie miałam. Tu jest tak, peeling energetyzujący do twarzy. Tu jest jeszcze peeling drobnoziarnisty do twarzy. Ojejku, to będę miała spa niesamowite. Może dzisiaj nawet zacznę. Peeling złuszczający do twarzy. Także powiem Wam, że ja nie miałam w ogóle tych produktów, nie używałam. Nic chyba z tego nie miałam. Tak zerknę. Nie. Ani jednego produktu nie miałam z tego, także chętnie wypróbuję. O, i tutaj jest nawet, słuchajcie, żel pod prysznic z Ziai dla mężczyzn. Twarz, ciało, włosy, także to chłopaki będą mieli do wykorzystania. Tutaj jeszcze z Eveline Cosmetics. To jest eyeliner pen. O, zobaczcie, taki.
No fajny, bardzo fajny. Ja mam podobny, nie wiem, czy też właśnie z Evelina, nawet muszę sprawdzić, czy ja mam taki, czy inny. Zobaczę, także tu jest napisane Art Makeup. Art Makeup. Ultra, Ultra Lasting Formuła, także chętnie też zobaczę sobie. Nawet zobaczę, czy ja nie mam takiego. Ja coś kupowałam, ale nie wiem, czy z tej firmy. Tu jeszcze mamy coś zapakowane w folię bąbelkową. Powiem Wam, że bardzo dużo tych rzeczy. Ja tutaj będę robiła rozdanie, to muszę się też postarać. O kurczę, to jest dopiero numer. Zobaczcie, znakomi. Przepraszam, bo możecie słyszeć w oddali, no tutaj Wam się może przebijać pralka, bo akurat wiruje, więc dość hałasuje, ale mam nadzieję, że nie zakłóci to. I to jest tak, nawilżający peeling do twarzy i ust o zapachu pina colady. Także zobaczcie, tak wygląda. Tutaj wy nie widzicie może. Ja tak wyjmę z tego, o, taki kolorek o zapachu pina colady, więc fajna rzecz. Tutaj jaki ładny. Tak wygląda. Powiem Wam, że ja naprawdę nic nie miałam z tego. Tu jeszcze z Bielendy krem do rąk regenerujący nut, czyli chyba jakiś orzechowy na bazie receptury pozostającej w przyjaźni z naturą. Jest olej z orzecha brazylijskiego i olej buriti. Tak, taki kremik. Też nie miałam. O, tu jeszcze o, jest, patrzcie, jeden produkt z tej firmy Banana, czyli jakiś pewnie błyszczyk. Banana Beauty. Ale nie ma żadnego. O, tutaj coś jest, jakiś Sunny Honey. Sunny Honey, numerek. Znaczy nazwa, bo to nie numerek. Sunny Honey. Zobaczymy, jak się będzie prezentował. I ostatnia rzecz, też w folijce. Chyba coś znakomi też już widzę. Ewa, jak ładnie ty popakowałaś to. O, tutaj się coś przykleiło, ale nie szkodzi. I następny też peeling, tym razem o zapachu chyba arbuzowym, też znakomi. O, tak wygląda. I już Wam mówię, oczyszczający peeling do twarzy i ust o zapachu arbuza, czyli takie piękne rzeczy. Po prostu paczka jest niesamowita, jest piękną paczką. Sama bym chciała taką paczkę zrobić dla którejś z Was lub któregoś z Was oczywiście. Także na pewno będzie też rozdanie u mnie na kanale. Ja tutaj może włożę te rzeczy Do środka i tak Wam jeszcze pokażę w całości, ile tego jest. Także na pewno będę chciała też stworzyć dla Was, bo naprawdę jest mi niezmiernie miło, że wygrałam rozdanie u Ewy i takie rzeczy piękne otrzymałam. To jest takie miłe, powiem Wam, że nawet gdyby to było coś innego, coś drobniejszego, to również bym się bardzo, bardzo cieszyła. I ten rysunek jest piękny, tylko powiedzcie mi, co tu jest na tym rysunku, bo ja tutaj nie mogę tego, wiecie co, <laughs> rozkminić. Dobra. No i pokażę Wam jeszcze właśnie, jak wygląda tak w pudełku to wszystko razem. Mam nadzieję, że nie wyleci, także piękna paczuszka. Ogromnie mi miło, będę testować produkty i tak jak mówiłam, naprawdę nie miałam nic z tych produktów, także chętnie przetestuję. <clears throat> I tak jak mówiłam, właśnie będzie też rozdanie niedługo na moim kanale, też bym chciała stworzyć też taką piękną paczuszkę dla Was. Kończę już ten filmik, dziękuję bardzo. Zapraszam do Ewy na kanał oczywiście i dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia, pa pa. Syn mi powiedział, że to jest lokomotywa, także daj Ewa znać, czy mieliśmy rację.